Małe słuchowiska. Magiczne opowieści stworzone do słuchania. Opowieść o Adze i echu śmiechu. W szkolnej sali słychać było tylko stukanie kredy o tablicę i szelest kartek. Aga, twoja kolej, powiedziała pani z uśmiechem. Aga wstała, poprawiła spinkę i podeszła do biurka. Serce biło jej trochę szybciej, ale przecież się uczyła. Znała to. Była dobrą uczennicą. Spojrzała na panią, potem na klasę, wzięła oddech. A więc słońce krąży wokół ziemi, bo... I w tej chwili zamarła. Pomyliła się. Powiedziała odwrotnie. Chciała cofnąć słowa, ale one już wypłynęły. W powietrzu zawisła cisza. A potem ona powiedziała, że słońce krąży. Roześmiał się Olek z ostatniej ławki. Serio? Myślałam, że tylko przedszkolaki tak mówią. Szepnęła Lena, ale wystarczająco głośno, by wszyscy usłyszeli. Śmiech w klasie zaczął narastać. Nie był krzykliwy, ale ostry. Aga poczuła go jak szpilki w sercu. Pani próbowała przerwać. Dobrze, to było tylko przejęzyczenie. Przejdźmy dalej. Ale śmiech jeszcze przez chwilę unosił się między ławkami i został z Agą, kiedy siadała, chowając głowę nisko. Miała wrażenie, że już nikt nie pamięta, ile razy podnosiła rękę, że teraz będą pamiętać tylko to jedno – pomyłkę. W domu Aga nie mówiła zbyt wiele. Wsunęła się do pokoju, zamknęła drzwi i usiadła na podłodze z kolanami pod brodą. Jej miś siedział na półce, nieco przekrzywiony, ale wierny. To był głupi błąd, szepnęła. A oni wszyscy się śmiali. Nawet pani nie zatrzymała ich od razu. Wtedy z poduszek wysunęła się mała postać. Niewielka, z oczami błyszczącymi jak krople rosy. Cześć, powiedziała. Jestem Kropla Wstydu. Aga westchnęła. Domyślam się. Przyszłaś mnie trochę pomęczyć? Kropla usiadła obok Agi. Nie, ja tylko odwiedzam. Czasem wpadam, kiedy komuś bardzo zależy, a coś pójdzie nie tak. Ale to wciąż siedzi w mojej głowie. Ich śmiech. Bo byłaś dumna z tego, że umiesz, a kiedy się pomyliłaś, poczułaś się, jakby ktoś ci to zabrał. Aga spojrzała na Kroplę. Czy to dziwne, że tak się tym przejmuję? Wcale nie, powiedziała Kropla. To znaczy, że to było dla ciebie ważne, a ja tylko się pojawiam, gdy serce potrzebuje trochę więcej czułości. I przypominam, że coś może boleć, ale nie musi zostać z tobą na zawsze. A co mogę zrobić? Kropla wskazała na zeszyt i kredki. Napisz o tym, albo narysuj. Nie po to, żeby zapomnieć, ale żeby to nie siedziało tylko w tobie. Aga otworzyła zeszyt i narysowała siebie i wielki, kolorowy balon. A potem dorysowała igłę. Balon powoli unosił się w górę, uwolniony.
Kropla uśmiechnęła się. Jutro będzie inaczej. Może nie idealnie, ale lżej. I zniknęła. Cicho jak para z herbaty. Następnego dnia Aga wchodziła do klasy z lekkim ściskiem w brzuchu. Bała się. Trochę. Ale też była ciekawa. W klasie Lena spojrzała na nią z lekkim uśmiechem i podała jej kolorowy długopis. Proszę. Wiem, że lubisz fioletowy. A Olek tylko spuścił wzrok. Może trochę mu było głupio. Pani, kiedy zaczęła lekcję, spojrzała na Agę ciepło i powiedziała: Każdemu zdarza się pomyłka, ale nie każdy ma odwagę próbować dalej. A to właśnie najważniejsze. Aga poczuła, że echo śmiechu z wczoraj jest już cichsze. Nadal gdzieś tam było, ale nie było już najgłośniejsze. Bo dziś to ona znowu podniosła rękę. Może nie najwyżej, ale wystarczająco, żeby powiedzieć: jestem tu i próbuję. Lubisz małe słuchowiska? Kliknij łapkę w górę i zasubskrybuj, żeby nie przeoczyć kolejnych bajek. Poznawaj z nami opowieści o tym, co naprawdę się liczy. Słuchaj, odkrywaj i wracaj po więcej.